Lechia Gdańsk po trzech zwycięstwach z rzędu wydostała się już ze strefy spadkowej i w dwudziestej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy podejmuje piątą w tabeli Cracovię. Ten mecz wbrew oczekiwaniom kibiców Lechii lepiej rozpoczynają Pasy. Pierwszy kwadrans to ataki Cracovii. Poulsen ma naprawdę dużo pracy. W tej sytuacji nowozelandzki bramkarz Lechii Gdańsk obronił strzał Martina Minczewa z ostrego kąta. To kolejna akcja, tym razem lewym skrzydłem. Pau Sans zbliża się do pola karnego. Sans jest już w szesnastce. Pau Sans! No i z problemami Alex Poulsen, z nad wyraz dużymi problemami, ale na szczęście dla niego i dla Lechii ta piłka przeszła tuż obok słupka. Raz jeszcze Cracovia, to o dwunasta minuta, Mateusz Praszelik i tym razem bez problemów radzi sobie golkiper gospodarzy. Wreszcie po dwudziestu minutach mamy pierwszą akcję Lechii. Iwan Żelisko posyła długą piłkę do Rifeta Kapicza. Kapić, Kapić, jest gol, jest jeden do zera. Pierwsza akcja Lechii i od razu zamieniona na bramkę. Znakomite dogranie Iwana Żeliski. No i Rifet Kapić też zrobił wszystko idealnie, chociaż pomógł także Oskar Wójcik, od którego odbiła się piłka. No i nie sięgnął jej Sebastian Madejski. Od dwudziestej minuty Lechia prowadzi z Cracovią jeden do zera. Ale to nie koniec złych wiadomości dla Pasów, bo w samej końcówce pierwszej połowy faul Karola Knapa na Camilo Menie, druga żółta i w konsekwencji czerwona kartka. Cracovia całą drugą połowę będzie musiała grać w dziesiątkę. W tej sytuacji nie ma możliwości e, zrobienia analizy V A R e, i sprawdzenia powtórek wideo, także Knap musiał opuścić murawę. E, no a Sebastian Madejski jeszcze w tych ostatnich sekundach pierwszej połowy miał sporo pracy i popisał się świetną interwencją po strzale Mateja Rodina. Do przerwy Lechia prowadzi z Cracovią jeden do zera, no i po przerwie Pasy muszą grać dziesięciu na jedenastu. A oglądając powtórki tej sytuacji zapraszam na jutro na godzinę dwunastą. Tutaj, gdzie oglądacie ten skrót, czyli na oficjalnym kanale Ekstraklasy na YouTubie, będziemy na żywo w Gdyni przed meczem Arki z Legią od godziny dwunastej live na kanale Ekstraklasy na YouTubie. Tymczasem już druga połowa. Camilo Mena nie zaskoczył Sebastiana Madejskiego. Smutny Karol Knap obserwuje poczynania swoich kolegów i grająca w dziesiątkę Cracovia będzie miała rzut karny, bo Tomasz Bobczek fauluje Brahima Traore. Będzie jedenastka dla Pasów. Bobczek także nie zagra w następnym meczu, bo to już jego czwarta żółta kartka w tym sezonie. No a piłkę na jedenastym metrze ustawia Ajdin Hasic. To sześćdziesiąta trzecia minuta. Hasic pewnie myli Poulsena. Jest jeden do jednego.
Cracovia osłabiona, ale doprowadza do wyrównania. W kolejnych minutach wcale nie ma jakichś huraganowych ataków Lechii Gdańsk. Gospodarze mają przewagę, ale długimi fragmentami niewiele z tego wynika. To Aleksander Cirkowicz decyduje się na strzał, piłkę łapie Madejski. A chwilę później jeszcze e, futbolówka trafia do Meny. Mena nie zaskoczył także Madejskiego. Chyba lepszym rozwiązaniem było tutaj dogrywanie do któregoś z kolegów. To już osiemdziesiąta piąta minuta. Sebastian Madejski po raz kolejny musi interweniować. No i tu niewiele zabrakło, żeby Dawid Kurminowski pokonał bramkarza Cracovii. Trochę zaplątała mu się piłka pod nogami. Traore był tym, który wybija futbolówkę sprzed linii bramkowej. Jak widzieliśmy, bardzo się z tego cieszy. Jeszcze doliczony czas gry i Sebastian Madejski ratuje Cracovię. Uderzenie Aleksandra Cyrkowicza, fantastyczna parada bramkarza Pasów i wynik się już nie zmienia. Remis jeden do jednego, podział punktów w Gdańsku. Lechia remisuje z Cracovią i to oznacza, że Cracovia w tym momencie jest na piątym miejscu w tabeli, Lechia na dziesiątej pozycji. Lechia Cracovia jeden jeden, a jutro od godziny dwunastej jesteśmy w Gdyni przed meczem Arki z Legią. Zapraszam serdecznie raz jeszcze. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.